Hej, siemano wam wszystkim, z tej strony AleQ. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Deluxe Ski Jump 4. No i lecimy do 13 konkursu. Jak widzicie, liderem jest Maurycy z niewielką przewagą nad Pawciem. No a reszta jest tuż, tuż za nimi, więc zobaczymy co się stanie w tym konkursie, na który was bardzo, bardzo, ale to bardzo zapraszam. Nie zapomnijcie zostawić oczywiście oceny pod tym odcinkiem. Jeżeli nie subujecie mojego kanału, to zróbcie to. No i cóż, przechodzimy do konkursu Klingenthal 140. Więc dzisiaj możemy chyba obejrzeć dobre, dalekie loty, pod warunkiem, że będę dobrze skakał. No, rozpoczyna Lampek. Lampek rozpoczyna niezłym skokiem. 127,5 metra. No i Kari 44 z numerem drugim. No już chyba wróciłem do skakania jakoś na miarę poziomu mojego. Jest dobry, daleki skok. Prowadzenie Wikto. Jestem bardzo ciekaw, jak Wikto zaskoczy. Wikto, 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 Wikto. Aj, troszkę tu brakło. No błąd chyba w drugiej fazie lotu tak naprawdę. Ale no, może to starczy, choć wątpię. No, ciężko będzie tu awansować. Kliks. No, Kliks za to zbyt wczesne wyjście z progu. Efekt, krótszy skok. 129,5 metra. Następnie Real Tobi. Real Tobi nie. To samo. Czwarte miejsce. Na razie Kari tutaj zaskoczył wszystkich swoją odległością. No i zobaczymy, jak długo się utrzyma na tym prowadzeniu Maciek z numerem 6. Czy odbierze mu je? Chyba nie. Tutaj zbytnio, nie, nie, nie. Za niska parabola lotu i efekt. Ostatnie w tej chwili miejsce dla Maćka. Mystic numerem 7. Zobaczmy, jak daleko Mystic. Oj, Mystic ładnie w górę wyszedł i to może mu dać dobry skok. Tak jest. 136 metrów, piękny, daleki lot. Brawo, Mystic, zrobiłeś swoje. Dawson. No zobaczymy, jak sobie za to Dawson poradzi. Oj, oj, Dawson, trochę falowały ci narty, ale ten skok był niezły. Miejsce trzecie, 133,5 metra. Brawo dla Dawsona. Karolina Białek. Pierwsza z dwóch dziewczyn skakająca. No, Karolina, zobaczymy. Karolina, nie, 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 nie. Za krótko. Siódme miejsce. No, tylko dwóch wyprzedziła Lampek i Maciek na ostatnich miejscach. Zdzichu Wiadro. No, Zdzichu Wiadro też się nie wiedzie.
Ale jak to mówią, może w końcu się uda. Nie, nie w tym konkursie bynajmniej. Szóste miejsce odległe razem z Realem Tobim. Filip Kasprzyk. Już sunie po najeździe. Już jest w powietrzu, ale świetne wyjście z progu Filipa Kasprzyka. Czy przełoży się to na odległość? Tak, jest, świetna odległość. I miejsce drugie ustępuje tylko Mystic. No ale razem z Karim na tym drugim miejscu jest polski ziom. Potrafi daleko skakać, o czym przekonywał nas nieraz. Zobaczymy, jak dzisiaj polski ziom. Dobry skok polski ziom, brawo. Czwarta lokata, 133 metry, brawo dla polskiego zioma. Kiwi. Kiwi, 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 kiwi. No postarał się akurat Kiwi. Miejsce czwarte dla Kiwiego razem z polskim ziomem. No to czas na brata, Krzysztof Białek. No i Krzysztof Białek, uwaga, Krzysztof Białek, piękny lot, daleki. No i chyba jest dobrze, drugie miejsce dla Krzysztofa. No i Janusz Mistrz. No to parabola lotu nie była zachwycająca. No i skok też nie był świetny. W tej chwili daje to środek stawki, ósma lokata. Diablo 235. Oj, Diablo, Diablo, panie Diablo, co pan wyprawia? Słabo, dziesiąte dopiero miejsce. Daniel Groński. Ostatnio świetny atak zrobił. Może pójdzie za ciosem, choć będzie ciężko tutaj w tym konkursie, bo nie odleciał tak jak niektórzy. I dziesiąte miejsce Daniela Grońskiego razem z Diablo. Mario Ninja 335. Mario Ninja, uwaga, Mario Ninja daleko i pięknie, jest świetnie, ale siódme miejsce. Konrad. Konrad wysoko leciał, no ale spadł niestety. Miejsce dziewiąte dla Konrada. Cydzik. 20 numer startowy Cydzika. Może Cydzik nam się tu odbuduje. No na to wygląda, że to będzie miejsce trzecie w tej chwili dla Cydzika. Brawo. 133,5 starcza na podium jak na razie. Adaś.
Oj, Adaś ładnie wyszedł z progu, ale dalej już tak świetnie nie było. I miejsce ósme razem z Mario Ninja. 335. Bloodgamer. I popatrzmy, jak daleko. Ładnie. Ładnie, ale 11. miejsce. No niestety, tutaj wyrównany, bardzo wyrównany konkurs mamy. Ella Curwa na zakręcie. Nie. Zepsuty totalnie skok. 14. lokata. No to Alan. Oj, Alan, Alan, to może być dobry skok. Jest bardzo dobry skok, wręcz bym powiedział. Szósta lokata Alana. No mamy trzech na szóstym miejscu, ale to jest dobra lokata do ataku. Nick. Nick, Nick. Dobrze. Ale nie tak daleko, jakby się chyba wszyscy spodziewali. Szóste miejsce dla niego. Artur Sokołowski. Oj, Artur, jakbyś spóźnił to wyjście z progu. Ale zobaczcie, ile on z tego wyciągnął. Brawo. Ale 12. miejsce mimo wszystko. Kimbim. Brawo, Kimi. Brawo. Jest dobra odległość. Trzecie miejsce. Zrzucasz w tej chwili Cydzika 40 punktu. No ale nadal pierwsza dwójka niedosięgniona jeszcze. Mateusz Sport. O nie, Mateusz, znowu to samo. Przy wyjściu z progu totalnie prędkość twoja przelotowa znika, no i lądujesz tam, gdzie lądujesz. Mystic nadal liderem i to z dosyć bezpieczną przewagą. Peca. Oj, ale Peca chyba chce to atakować. Proszę zobaczyć, co zrobił Peca. No odbiera wszystkie nadzieje tutaj. 138 metrów. No ta pierwsza powyżej 140. Brawo. No to czas na Łukasza. Nie wiedzie mu się ostatnio zbytnio dobrze. Ale wiemy, że on potrafi wrócić na właściwe tory. No ale chyba nie w tym konkursie. 18. miejsce dopiero Łukasza. Seser 22. Seser to też będzie daleki lot, ale jak daleki? No niestety za krótki, by się móc tu liczyć jak na razie. 12. miejsce. No i Ksawer.
Look behind your back.
Oj, Ksawer, coś ty narobił. No to będzie bez awansu dzisiaj, tak czuję. 21 miejsce, oj, oj, oj. Kiepsko to widzę. Fafi. O, Fafi miał dobry wyjście z progu, ale później ten lot troszkę jakby zbyt położył się na te narty. No i 9. miejsce Fafiego, dobre miejsce. Limocy. Oj nie, Limocy odpada nam chyba dzisiaj, tak mi się wydaje bynajmniej, choć walczył do samego końca. 23 miejsca, przed nami jeszcze sporo. Bledrow. No, przed nami jeszcze więcej niż 10, więc tu będzie ciężko, ale Bledrow atakuje podium. I ja zaatakował dobrze, bo to jest trzecie miejsce w tej chwili Bledrowa. Miras. Solidnie Bledrow przeatakował. Miras już nie odpowiedział takim atakiem. 14 miejsce Mirasa. No i Janko Mistrz. Janko Mistrz, to będzie dobry lot, daleki przede wszystkim. I miejsce piąte tuż przed Kimi i Cydzikiem. Niewiele. No i czas na Fana Barcy. No tego dźwięku nie włączyłem w telefonie. Przepraszam was za to. Fan Barcy, dobry lot, bardzo dobry lot, wyrzekłbym nawet. I to będzie pierwsza trójka, czwarte miejsce, ale niewiele traci do podium. No do pierwszego miejsca troszkę więcej może, ale na tej skoczni można wszystko odrobić. Filip Kosipięta. Filip Kosipięta. Filip Kosipięta również daleko, brawo. Czwarta lokata dla Filipa. No i robi się ciasno w czołówce. Stel 11. Oj, ale Stel tu nam pokazał pazura teraz. 140 nota, 40 tylko za pecą. On się dzisiaj liczy i to bez dwóch zdań. Krzychu. No tu jest ciasno w generalnej klasyfikacji, więc tutaj każdy skok, każdy konkurs na wagę złota. Krzychu odpowiedział troszkę gorszym skokiem, 11 miejsce. Ale to nadal jest czołówka. Bajarz. Ile jest w stanie skoczyć Bajarz?
Czy jest w stanie przeskoczyć liderujących? Chyba na razie nie, ale to był też dobry skok. Piąte miejsce Bajarza, więc czołówka istnie kosmicznie zaczyna skakać. Andrzej YouTube'a, ale wiaterek też się ładnie zmienił na z przodu. Też dzięki temu mogą oddawać takie skoki, jakie mogą, ale Andrzej YouTube'a nie wykorzystuje tego. 26 miejsce, będzie w drugiej serii, ale to będzie bardzo dalekie, bardzo daleka lokata. No Ksawer, Limocy już odpadli. No dwóch zostało ostatnich, Pawcio i Maurycy. No i Pawcio, oj, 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 Pawcio, dobrze. 10. miejsce jest w czołówce, to dla niego się liczy. No i kończy Maurycy pierwszą serię. Maurycy, podobny skok, ale będzie myślę dalej. 26 miejsce Maurycego. Ależ straci teraz Maurycy dużo. No po pierwszej serii mamy dosyć niespodziankę na pierwszym miejscu, bo to Peca, który już chyba trzeci raz w tym sezonie po pierwszej serii prowadzi. Steel 11 drugi, więc Stel najlepiej wychodzi w tej chwili z tej klasyfikacji ze wszystkich. Trzeci Mystic, to jest dosyć spora niespodzianka. Czwarty Bledrow, piąty Filip Kosipięta i Bajarz. Siódmy Fan Barcy, ósmy Krzysztof Białek, dziewiąty Jan Komś, dziesiątka zamyka Kimbim razem z Pawcio. No więc tak to w tej chwili wygląda. Na ostatnich trzech miejscach premiowanych awansem, no to mamy Konrad i Bloodgamer 69, no i Andrzej YouTube'a. Później Dawson i Maurycy, tak to wygląda. No niestety Limocy czy Ksawer, 33, 34 miejsce. No to się nie mogło udać. Czekamy na drugą serię. To ją rozpocznie, Konrad ją rozpocznie, więc oni są ex aequo z Bloodgamerem, więc tutaj muszą skoczyć daleko. Jeden i drugi. Zobaczymy, jak Konrad pierwszy. Konrad widać, będzie dobry skok. Jest nieźle. 133 metr poprawiona odległość pierwszej serii. No i teraz będziemy przyrównywać resztę skoków. Pierwszy Bloodgamer. Oj, proszę bardzo, Bloodgamer się chyba zdenerwował, ale myślałem, że to będzie dalszy skok. Prowadzenie co prawda jest, ale myślałem, że Bloodgamer jednak będzie chciał tutaj przycisnąć nawet 136, 137. Andrzej YouTube'a. No, Andrzej YouTube'a chyba też poprawi swoją odległość w pierwszej serii. Tak jest, zdecydowanie. 134,5, wysokie oceny. No i taki skok pierwszej serii byłby wysoko oceniany. Dawson.
Dawson, Dawson, oj, no chyba jeden punkcik murowany dzisiaj. Trzecie miejsce przed Konradem jednak, brawo. Pół punktu za Bloodgamerem. No i teraz liderujący w całym cyklu Maurycy musi podjąć się wyzwania. Ale nie wygląda na to, żeby on tutaj mógł cokolwiek zrobić. Maurycy! Co on zrobił? 128 metrów, ostatnie miejsce. Czyżby Maurycy nam się sypnął w tej chwili? Na to wygląda. Artur Sokołowski. Artur, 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 świetny skok! No i brawo, drugie miejsce Artur Sokołowski. Brawa wielkie dla niego za ten skok. Znowu wyciągnął nieźle. No i Mario Ninja 335. 21 lokata po pierwszej serii. Uwaga, jak daleko będzie. Wiem, że on może skoczyć bardzo daleko, ale chyba nie na prowadzenie. Drugie miejsce, brakło punkta do Andrzeja YouTube'a, który się przebija cały czas w klasyfikacji. Adaś. O tym, że potrafi skakać, to nikt nie wątpi, ale czy dzisiaj będzie jego dzień? No niestety nie, na prowadzenie to nie starcza, nawet na podium w tej chwili nie starcza. Czwarte miejsce Adasia, tuż przed Blodem. No i teraz Seser 22. No ta skocznia nie wybacza błędów, więc tutaj trzeba się wyrzekać tych błędów jak najbardziej. Seser, dobry skok, ale nie na lidera. Na czwarte miejsce, 3 dwudziestki nawet dostał, piękne noty za styl, no ale skok sam w sobie był niezły. Miras. Miras, uwaga, Miras, co on wyprawia, ale chyba Andrzeja YouTube'a nie wyprzedzi. Piąte miejsce nawet. Noty, panie, to były niestety noty go tutaj zgubiły, bo straty są niewielkie. Polski ziom. Polski ziom, polski ziom, ładnie daleko, chyba nowy lider. I tak też się stało. 0,9 punktu tak naprawdę przed Andrzejem YouTube'a. Kiwi. 18 miejsce po pierwszej serii. W tym skoku można było lepiej coś tam zrobić, ale czy drugi będzie lepszy? Nie sądzę. Bardzo podobny, metr bliżej i ósme miejsce, no dosyć daleko spadł Kiwi w drugiej serii. Alan. No, Alan ten cały czas środek tej stawki polubił, no i trzyma się jej kurczowo, ale ten skok dobry. Na trzecie miejsce w tej chwili to wystarcza. Za Andrzejem YouTube'ą wiadomo i za polskim ziomem. No ale na trzecie miejsce na razie wpadł Fafi.
Oj, to będzie daleki lot Fafiego, bardzo daleki chyba lider. Musi być liderem, jest 0,7 punktu, najdłuższa odległość drugiej serii 135 metrów. No to czas na Nika. On miał ładny skok 134 metry, ale sędziowie nie docenili jego odwagi w tym pierwszym skoku, a w drugim jest niestety krócej, o 2 metry i spada na 12 miejsce aż Nick. No tak jak mówiłem, ta skocznia nie wybacza błędów, a wiatr w tej chwili wcale nie pomaga. Kari 44. Widać, jak ich ściąga tutaj, no i Kari nie radzi sobie w tych warunkach. 15 miejsce, no przedostatni. No to Filip Kasprzyk. Wiadomo, że jak nie powieje wiaterek, no to nie skoczy się Filip Kasprzyk, no już lepiej. Ale na 7. miejsce dopiero wpada nam Filip Kasprzyk. Krzychu. Wiemy, Krzychu, że potrafi skakać i to bardzo daleko. Jak będzie teraz? Jak będzie teraz? Jak będzie teraz? Daleko, daleko, daleko. Trzecie miejsce dla Krzycha. Razem z Andrzejem YouTube'a. Cydziu. Oj nie, Cydziu, jaki błąd na progu. No i po ptokach. Po ptokach, Cydziu. 19. miejsce, to jest ostatnie chyba, tak jest. Szkoda, bo mógł być dobry konkurs. Kimi. No i Kimi będzie liderem, nie będzie upadek! 20. miejsce, a tak dobry skok, 135 metrów. No, mogło być świetnie, jest tragicznie ostatnie miejsce Kimi, no nie ma co się dziwić. Pawcio. No, Pawcio bije się tu o znowu koszulkę lidera, ajajajaj, Pawcio na progu coś tu nim zawachlowało, ale mimo wszystko i tak poradził sobie, 135 metrów, nowy lider, zdecydowanie. Janko mistrz. No też zaczął się liczyć w tym pucharze, no i zobaczymy. O, nie, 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 nie. Zaczęły wdrapywać się błędy u niektórych skoczków, jak widać. I owocem tego jest 21 miejsce, rozdziela Cydzika i Kimi. No Kimi miała pecha po prostu. Krzysztof Białek. No i Krzysztof Białek daleko. Na które miejsce? Na drugie miejsce, tylko za Pawciem. Krzysztof Białek, no i teraz Fan Barcy. No jakby tu skoczył nam na prowadzenie, to mógłby zawirować trochę tutaj tą klasyfikacją dzisiaj. I na to wygląda, bo Fan Barcy robi niewiarygodną rzecz. Przeskakuje totalnie tutaj lidera. 137 metrów i przewaga 5,4 punktu. To jest kosmiczna przewaga na tej skoczni. Filip kosi pięta. Ależ postawił poprzeczkę rywalom. Filip, ile Filip skoczy? Chyba nie tyle. Zabraknie na pewno. I to sporo, to jest 16 dopiero miejsce Filipa razem z Bloodgamerem na tym 16 miejscu. Nadal Fan Barcy liderem. No i teraz Bajarz. Jeżeli ktoś miałby to skoczyć, to właśnie on, ale nie w obecnej dyspozycji. Bajarz na razie jest bez formy. Widać to po jego skokach. Piąte miejsce mimo wszystko z polskim ziomem. Niezły rezultat. Bledrow. Czwarta lokata po pierwszej serii. No. Bledrow, uwaga, Bledrow leci, leci, ale nie, to nie będzie podium chyba dzisiaj. Czwarte miejsce, 0,2 do Krzysztofa brakło mu. No i teraz Mystic. No, czy wróci z wielkiej podróży Mystic? Wiatr jest sprzyjający. I Mystic na to wygląda, że wraca z wielkiej podróży na podium. Drugie miejsce Mystic, tylko z fanem Barcy przegrywa. Pawcio spada na trzecie miejsce, Krzysztof Białek poza podium. No i teraz Sztyl Eleven. Jak odpowie Stel? To jest pytanie za 100 punktów i Stel, wysoka parabola lotu, stara się nie za nisko lecieć, ale chyba przegrał tą rywalizację dzisiaj o podium. Czwarte miejsce. Niestety z Pawciem przegrał Stel walkę o podium. No i został ostatni. Czy on to znowu wytrzyma? Mi się wydaje, że wytrzymał. W zupełności wytrzymał, czy nie? Oto jest pytanie. I trzecie miejsce niestety Peca 134,5 zabrakło. Trzecia lokata wygrywa to tak, jak się spodziewałem po tym drugim skoku Fan Barcy. Na drugim miejscu to jest dobra i wesoła niespodzianka dla mnie, bo to Mystic jest na drugim miejscu. Trzeci kończy Peca, czwarty Pawcio, chyba nowy lider, tak mi się wydaje. Piąty Sztyl Eleven, szósty Krzysztof Białek, siódmy Bledrow, ósmy Fafi, dziewiąty Polski Ziom i Bajarz. Tak się prezentuje dziesiątka na szarym końcu. Cydziu, Jankomisz, no i Kimi na ostatnim miejscu po upadku, 135 metrów. Tak naprawdę to mogło być podium dzisiaj. Więc no, szkoda. No popatrzmy na klasyfikację. Mamy powrót na fotela lidera Pawcia, 384 punkty. Maurycy 373, nadal jest blisko Maurycy, to jest 11 punktów przewagi. Fan Barcy się zbliżył bardzo mocno, 362 punkty, Bajarz czwarty, 355, Andrzej YouTuba piąty, 351, Sztyli 11 jest na szóstym miejscu z 335, Krzychu siódmy, 331, ósmy Bledrow, 290, dziewiąty Peca, 289 i Fafi zamyka dziesiątkę, 276 punktów.
No jak to na dole wygląda? Na dole wygląda nadal, że Lampek ma 42 punkty i zamyka, Wiktor ma 45, no a Kari przeskoczył jedno miejsce na 43, 50 punktów. Nic się tu poza tym tak nie pozmieniało na dole. Nadal tutaj jest małe punkty mają niektórzy. No i cóż, to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o ocenie. Łapka w górę, jeżeli się Wam się podobał. Łapki w dół, jeżeli nie. Subskrybujcie kanał. No i widzimy się już za chyba tydzień. Mam nadzieję, że nie będzie problemu z odcinkami. Oby. Trzymajcie się. Na razie. Pa, pa. No i hej!